Któregoś dnia, gdy Jezus nauczał, pewien mężczyzna uczony w prawie zadał mu bardzo istotne pytanie.
Nauczycielu, co mam uczynić, aby osiągnąć życie wieczne?
Co jest napisane w prawie? Jak czytasz?
Będziesz miłował Pana, Boga swego, całą mocą swoją i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego.
Dobrześ odpowiedział. To czyń, a będziesz żył.
A kto jest moim bliźnim? Kogo mam miłować?
Jezus wytłumaczył mu to, opowiadając przypowieść.
Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójcy. Ten nie tylko, że go okradł, lecz jeszcze rany mu zadał, okradł i zostawiwszy na wpół umarłego uciekł. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, idąc tą drogą, zobaczył go i też minął.
Kapłan i lewita to przedstawiciele jednej z grup kapłańskich. To osoby pobożne, wykształcone, znające prawo. Widząc człowieka w potrzebie, ominęli go i podążyli dalej. W swoich naukach jednak głosili pomoc drugiemu człowiekowi. Tak więc w życiu nie jest ważne, kim się jest, ale jak się postępuje.
Wkrótce pewien Samarytanin, będąc w podróży, również przechodził obok niego. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Następnie zabrał rannego ze sobą i umieścił go w gospodzie.
Witam, zapraszam, wejdźcie.
To dla ciebie, abyś zaopiekował się tym nieszczęśliwym człowiekiem. Niech pozostanie tutaj tak długo, dopóki całkowicie nie wróci do zdrowia. A gdyby okazało się, że zostawiłem ci za mało pieniędzy, zwrócę je w drodze powrotnej.
Masz na to moje słowo.
Który z tych trzech okazał się według twojego zdania bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? Kapłan, Lewita czy Samarytanin?
Ten, który okazał mu miłosierdzie.
Idź i ty czyń podobnie.
Znów czyste oczy ku górom swą, przyjdzie mi pomoc, pomoc od Pana, wszak bowiem On miłosierny jest. Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran. Nowe życie w nas. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Panie, to Ty jesteś owym Samarytaninem. To Ty jesteś owym gospodarzem, który czeka na mnie, często poranionego, zgubionego. Czeka na mnie, aby mnie uratować, aby mnie ocalić. Jezu, ufam Tobie.
Gdy Pan nie odpuścił im, któż ustać by się mógł, lecz On przebacza przeto i my, czyny jak nasz Bóg. Pan syna niosła za wszelki ból, syn z grobu żywy wstał, Panem jest Jezus, mówi ten król. Niech to widzi świat. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Konkluzja przypowieści jest jasna. Bliźnim jest każdy napotkany człowiek. Dla chrześcijanina centrum rzeczywistości nie leży w nim samym, ale w każdym człowieku, którego spotka na swojej drodze. Nauka z przypowieści zostaje wciąż aktualna. Jednak miłosierny Samarytanin nie jest w modzie. Dziś jego postępowanie podciąga się pod naiwność, bo współczesny człowiek pyta głównie, a co ja z tego będę miał?
Niebo, przede wszystkim niebo. Nie trzeba wielkich słów, czynionych na próżno deklaracji o miłości bez pokrycia w rzeczywistości ludzkiego życia. Trzeba z czynu miłosierdzia, współczującego serca. I ty możesz być Samarytaninem, abyś tylko nie patrzył na względy ludzkie, nie szukał wrogów w swoim sąsiedztwie, nie wynosił się stanem swojego życia i nie szukał poklasku dla czynienia dobra, bo wtedy może ominąć cię nagroda. Życie wieczne.
Od grudnia ubiegłego roku do listopada tego roku trwa w Kościele katolickim nadzwyczajny jubileusz Miłosierdzia Bożego. Miłosierdzie Boże w teologii chrześcijańskiej jest największym z przymiotów Boga, obok świętości i sprawiedliwości. Nie sposób w tym miejscu nie wspomnieć o trzech wielkich orędownikach miłosierdzia. Świętej siostrze Faustynie Kowalskiej, która miała widzenia, spowiedniku błogosławionym księdzu Michale Sopoćko, który pierwszy w nie uwierzył i zaczął je realizować, i o tym, który ogłosił to światu, świętym Janie Pawle drugim. Pamiętajmy, im lepiej wykorzystamy czas miłosierdzia, tym łagodniejszy będzie dla nas czas sprawiedliwości. Papież Franciszek w tym szczególnym roku zachęca też do praktykowania uczynków miłosierdzia. Uczynkami miłosierdzia są dzieła miłości, przez które przychodzimy z pomocą naszemu bliźniemu w potrzebach jego duszy i ciała. Uczynki miłosierdzia względem duszy.
Grzeszących upominać.
Nieumiejętnych pouczać.
Wątpiącym dobrze radzić.
Strapionych pocieszać.
Krzywdy cierpliwie znosić.
Urazy chętnie darować. Modlić się za żywych i umarłych.
Uczynki względem ciała.
Głodnych nakarmić.
Nagich przyodziać.
Podróżnych w dom przyjąć. Spragnionych napoić.
Chorych nawiedzać.
Umarłych pogrzebać.
Panie Jezu,
Uczysz nas prawdy.
Uczysz nas dobroci.
Uczysz nas myśleć.
Uczysz nas kochać.
Uczysz nas modlić się.
Uczysz nas wielbić Boga.
Ty nas kochasz. Ty nam wybaczasz. Ty nas wybawiasz.
Jesteś dla nas miłosierny. Jezu,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
I naucz ofiarować innym tyle, ile w nas dobrego.
Jak się udać, powiedz jak, kiedy strachu żyje świat, zaufaj Panu już dziś. Jak uwierzyć, powiedz mi, kiedy już nie wierzę w nic, zaufaj Panu już dziś. Jak mam kochać, powiedz jak, kiedy rani mnie mój brat, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Jak być dobrym, powiedz mi, kiedy świat jest taki zły, zaufaj Panu już dziś.
Jak mam tańczyć, powiedz jak, kiedy silnej drogi brak?
Zaufaj Panu już dziś. Jak nadzieję w sercu mieć, kiedy wszystko wali się, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś.